Apple po wielu latach zmieniło design swojego iPhone'a 17 Pro i teraz pytanie, jakie jeszcze zmiany tutaj nastąpiły? Niezależnie czy zmiana designu jest na plus czy na minus, uważam, że to było bardzo, ale to bardzo potrzebne.
Niejednokrotnie spotykałem się z badaniami, w których my, użytkownicy, w pierwszej kolejności patrzymy na wygląd sprzętu. Trudno zachęcić ludzi do zakupu nowego modelu, który 4 razy z rzędu wygląda dokładnie tak samo. W związku z tym odświeżony design był potrzebny. Nie rozpatruję go jako nieudany ani jakiś hiper wyróżniający się. Trochę bolą mnie te duże przestrzenie na wyspie z aparatami, które nie są wykorzystane. Inny odcień dolnej części jest spoko pomysłem. Czy jabłko powinno być na środku wysokości całego smartfona, czy tej części, pozostawiam wam do oceny. Mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Po staremu jest to smartfon wodoodporny z certyfikatem IP68. Żegnaj tytanie, witaj aluminium po raz pierwszy lub po raz kolejny. Zależy jak patrzeć. Tegoroczne iPhony Pro przyjmują aluminium jako główny materiał konstrukcyjny, porzucając tytan, który tak wyraźnie był najlepszy przez kilka ostatnich generacji. Jest to jeden odlew aluminium, czyli tzw. unibody, jak kiedyś, ale ponieważ metal kolidowałby z ładowaniem bezprzewodowym, w tej części obudowy umieszczono szklaną wstawkę. Aluminium jest bardziej miękki niż tytan, więc jest prawdopodobne, że model 17 Pro będzie się łatwiej rysował niż poprzednie generacje, co już można było zauważyć na zdjęciach użytkowników z bardzo dużą podatnością 17 Pro na zarysowania w wersji niebieskiej, którą posiadam, jak i pomarańczowej. Ja nie zauważyłem takich rzeczy, ale inna sprawa, że no dbam generalnie o smartfony, ale kto wie, jak po czasie to się będzie sprawować. Tak czy inaczej uważam, że etui jest zatem obligatoryjne. Z przodu jest Ceramic Shield, czyli szkło hartowane drugiej generacji, z tyłu jest ta pierwsza generacja.
Apple jedynie minimalnie ulepszyło ekran względem poprzednika, dając wyższą maksymalną jasność szczytową.
To jest przedziwne, że Apple, deklarując tylko 3000 nitów jasności, ma tak niesamowicie czytelny w ostrym słońcu ekran. Może to kwestia szkła, przepuszczalności światła, no nie wiem, ale iPhone 17 Pro jest idealnie czytelny w ostrym słońcu, porównując nawet z innymi smartfonami. Cieszy mnie, że Apple trzyma sensowną przekątną 6,3 cala i jest to LTPO Super Retina XDR OLED. Kolory są zatem świetne, Apple dba o filtrowanie cząstek światła niebieskiego. Mamy ekran zawsze włączony kolorowy na pełnym wyświetlaczu. Dalej mamy wyspę w ekranie, a Apple trzyma się tego rozwiązania. Może kiedyś doczekamy się sensorów pod wyświetlaczem. A wyspa jest dlatego, że mamy rozpoznawanie twarzy w 3D dzięki Face ID. Skaner linii papilarnych jak nie było, tak nie ma, ale nie ma co narzekać, bo to najlepsze rozpoznawanie twarzy na rynku. Działa po zmroku i to bardzo skutecznie, jest bezpieczne i o to chodzi.
Apple jak co roku pokazało nowy procesor, nazwany oczywiście Apple A19 Pro. Jest to sześciordzeniowy procesor, który wykręcił w Antutu 2 miliony niecałe 100 tysięcy punktów. Wynik bardzo dobry, tym bardziej, że odprowadzanie ciepła jest świetne, a telefon podczas codziennego użytkowania nie nagrzewa się i kultura pracy jest bardzo wysoka, a wiele androidowych konkurentów ma z tym problem. Nie rozumiem, czemu wersja Pro nie występuje w wariancie 2 TB, mimo że Pro Max taką opcję oferuje.
Nie lubię bardzo takich zagrań. Jeżeli chcę mieć iPhone'a Pro, to kupuję iPhone'a Pro, ale jednocześnie też nie chcę mieć patelni, która będzie wypychała mi kieszenie spodni. Więc dlaczego mam w tym momencie rezygnować z wyższej, maksymalnej pojemności urządzenia i kupować rzeczoną patelnię, jeżeli można byłoby dać to samo do urządzenia, które też w końcu jest Pro? Tak czy inaczej, wszystkie wersje pamięciowe iPhone'a 17 Pro znajdziecie w Play.
iOS 26 to kawał systemu do opowiadania, ale to nie temat na dziś. Trochę opowiedziałem o nim w teście iPhone'a 17, tak rozszerzyłem tę część na przykład o edytowalny ekran blokady. Pełna personalizacja od kształtu zegara przez sugerowane kolory, widgety, a to wszystko w stylu płynnego szkła według nowej filozofii Apple. Stosy z widgetami możemy skalować między trzy wielkości, co sprawia, że iOS stał się na dobre personalizowany jak Android. W zdjęciach macie szerokie opcje edycji fot, ale Apple Intelligence nie jest dla nas obecnie, a funkcja gumki jest po prostu słaba na tym etapie. Bardzo zmieniła się aplikacja aparatu. Nie podoba mi się zakrycie linii z trybami. Na początku zupełnie nie wiedziałem, gdzie znaleźć na przykład tryb filmowy. No nie jest to intuicyjne. Interfejs jest kafelkowy, klikając na tryb macie jego ustawienia, co jest duplikowane przyciskiem z 6 kropkami u góry ekranu. iPhone 17 Pro działa bardzo szybko, responsywnie, ale miewałem takie niezgodności w interakcji z animacjami, które mam wrażenie, że spowalniały moją pracę z telefonem. Nie mogłem szybko za coś złapać czy sunąć, bo animacje były wydłużone. Jest to bardzo subiektywne odczucie, podkreślam, ale coś mi po prostu w iOS 26 nie pasuje przy codziennym użytkowaniu. Nie da się jednak ukryć, że dla osób, które lubią prostotę, to co daje Apple jest naprawdę dalej bardzo fajne. Przy okazji długowieczność tego smartfona, bo ten model dostanie na pewno z 6-7 dużych aktualizacji, jak nie więcej.
Hej, ale teraz możecie ustawić dzwonek w formie MP3, który nie trwa dłużej niż 30 sekund. Nowość prawie jak z 2015 roku.
Tak naprawdę iPhone 17 Pro to dwie różne baterie. Na rynku amerykańskim nie ma slotu na kartę SIM, bo jest wersja tylko eSIM, dzięki czemu bateria ma pojemność 4252 mAh, zamiast 3998 mAh w Europie. Szkoda, że w Europie właśnie nie mamy też drugiego wariantu, żeby użytkownik mógł sam wybrać, na czym bardziej mu zależy. 8 godzin włączonego ekranu można uzyskać spokojnie, co jest przy tej wielkości baterii nierealnym wynikiem w świecie Androida. 2 dni bez ładowania możecie przyjąć, więc jest naprawdę super. Ładowanie zostało poprawione, choć Apple nie podaje mocy tego procesu, to pełne uzupełnienie energii spadło o 30 minut względem iPhone'a 16 Pro. Teraz ten proces zajmuje 80 minut, więc coraz bliżej rozsądnych wartości jesteśmy. Ładowanie MagSafe indukcyjne ma 25 W i obsługuje też uniwersalny standard Qi 2 z mocą 15 W. Po staremu jest magnetyczne doczepianie akcesoriów, może to być powerbank, portfel i to jest naprawdę super. Poza tym w kontekście komunikacji jest 5G, NFC do płatności Apple Pay zbliżeniowo, w Play działa Wi-Fi Calling, a połączenia z innymi sprzętami Apple ma na niesamowitym poziomie. Ktoś ze znajomych chce się połączyć z Wi-Fi, dostajecie komunikat i jednym kliknięciem udostępniacie tej osobie hasło. AirDrop działa fantastycznie, tak samo jak tworzenie hotspotu dla urządzeń Apple. Dzieje się to automatycznie bez wyciągania telefonu z kieszeni. Jest awaryjna komunikacja satelitarna, ale nie działa obecnie w Polsce, mimo że nawet Ministerstwo Cyfryzacji o to do Apple apelowało. Jakość rozmów jest bardzo dobra, podobnie jak zasięg. Na obudowie mamy przycisk czynności, który może wyciszać urządzenie lub być dowolnym innym skrótem. Po drugiej stronie jest inny przycisk haptyczny do obsługi aparatu. Można nim przesuwać palcem i zmieniać funkcje, ale bardziej cieszyłbym się, gdyby go nie było, bo przez liczne niezamierzone dotknięcia, które coś zmieniało w aparacie, po prostu nie mam ochoty z nim współpracować.
Są zmiany w aparatach, w teleobiektywie, jak i w tym do selfie. Pytanie, która z nich jest bardziej innowacyjna i ważniejsza z perspektywy całości tego urządzenia.
Główny pozostaje bez zmian. Jest to 48-megapikselowe oko optycznie stabilizowane o jasności 1.8. Szeroki kąt ma tę samą rozdzielczość i również jest identyczny co w tamtym roku. Ważne jest to, że jest dosyć jasnym obiektywem z polem widzenia 120 stopni. Jeśli chodzi o nowy teleobiektyw, Apple ulepszyło sam sensor. Jest to teraz 48-megapikselowa jednostka podobna do tej używanej w aparacie ultraszerokokątnym. Zachowano konstrukcję soczewki typu tetraprism, ale jej ekwiwalent ogniskowej wynosi teraz 100 mm, wcześniej 120, więc oferuje czterokrotny zoom optyczny, a nie pięciokrotny jak w iPhone 16 Pro. Apple mówi natomiast o ośmiokrotnym zoomie jakości, podkreślam, optycznej. Skądś to znamy, co nie? Zatem będzie to zoom hybrydowy.
To zacznijmy od tego zoomu, skoro wywołałem go do tablicy. Dwukrotne przybliżenie to przycięcie z głównej matrycy, więc poza moim zainteresowaniem, tak powiedzmy, ale wygląda to generalnie dobrze jak na obróbkę cyfrową. Pojawia się na nim większe zaszumienie niż na czterokrotnym przybliżeniu, co widać bez dwóch zdań. Zoom razy 4 to faktycznie optyczne przybliżenie bezstratne. Bardzo naturalnie wygląda, nie przeostrza zdjęć, nie podbija kontrastu ani saturacji, ale niestety tak jak i szeroki kąt, zdarza mu się regularnie nie trafić z balansem bieli, żeby było spójnie z głównym obiektywem. Dotyczy to kadru, na którym występują większe połacie białego odcieniu. Zoom razy 8 to faktycznie sztuka hybrydowego optycznego przybliżenia z interwencją algorytmów ulepszających zdjęcie, ale to nie jest agresywne jak we wszystkich innych Androidach. Apple stawia na naturalny wygląd kadru, także odszumianie, wygładzanie konturów jest bardzo subtelne. Jest to dobra jakość zdjęć, ale nie mogę ich nazwać jakością optyczną, bo jest wyraźnie słabszy efekt niż na zoomie razy 4. Dwudziestokrotne przybliżenie już daje posmak cyfrowości zdjęcia, ale nie na tyle, żeby rezygnować z fotografii na tym przybliżeniu. iPhone 17 Pro na głównym oku nie próbuje być bardzo dynamicznym aparatem, ale ponownie foty wyglądają realnie, a nie podkręcone. Nie oczekujcie idealnych cieni i kontrastu również po szerokim kącie. Tutaj już Apple chętniej sięga po mocniejsze doostrzanie zdjęć, co widać po krawędziach różnych elementów. Za to jest perfekcyjnie ostro w każdej części kadru, nie ma beczkowania czy też rozmywania na krawędziach. W nocy szeroki kąt wyraźnie winietuje zdjęcia, nawet w fotografii miejskiej, o czym warto wiedzieć. Główne oko jest szumoodporne, Apple naprawdę bardzo smacznie to robi, za co ogromne brawa. Neony ładnie rysuje, zoom czterokrotny jest trochę ciemniejszy, ale zwinnie porusza się po meandrach rzucanego światła i z tym nie ma żadnego problemu. Zoom razy 8 już pokazuje, że jest bardziej cyfrowy niż optyczny przy słabym oświetleniu, dlatego przy ograniczonym świetle zatrzymywałbym się raczej z przybliżeniem na czterokrotności. Tak czy inaczej, to jak iPhone 17 Pro fotografuje miejską noc jest naprawdę godne pochwalenia. Aparat do selfie to ciekawy temat. Sensor nie jest prostokątem, a ośmiokątem. Aparat pozwala robić selfie w rozdzielczości około 18 megapikseli w proporcji 4:3. Co istotne, zachowuje on tak samo ukośne pole widzenia niezależnie od tego, czy trzymamy telefon pionowo czy poziomo. Dzięki temu może przełączać się z widoku pionowego na poziomy bez obracania urządzenia, a do tego wystarczy, że zobaczy, że chcemy zrobić zdjęcie grupowe. No i plus za automatykę, przełącza się natychmiast i robi to bardzo szybko. A selfie? Wyśmienite, jak to Apple ma w zwyczaju, szczególnie jak chcecie wrzucać je tam gdzieś na social media. Jeżeli chodzi o wideo w smartfonach, król jest tylko jeden i nazywa się iPhone 17 Pro. Jestem wielkim fanem sposobu przełączania się między obiektywami podczas nagrywania. Działa to kapitalnie w iPhone'ie.
Sama stabilizacja jest bardzo dobra, no może na teleobiektywie jest jeszcze nad czym pracować podczas chodzenia, ale dalej to świetne wyniki. Same filmy, sposób ich pokolorowania, kontrast, praca HDR, no mega to wygląda. Do tego brak kompresowania przy publikowaniu na social mediach, no to już w ogóle inna kwestia. Nagrywałem vloga z wyjazdu przy pomocy iPhone'a i to była czysta przyjemność, szczególnie korzystając z trybu filmowego i płynnego przechodzenia między punktami ostrości. Wygląda to jak nagrane przy pomocy jakiejś drogiej kamery. W nocy jest bardzo szczegółowo, ostro stabilizacja trochę przeskakuje, ale dalej jest to w granicach naprawdę sporej naturalności, co pokazuje, że jest duży udział stabilizacji tej optycznej, a nie elektronicznej w finalnym efekcie.
Muszę przyznać, że jestem bardzo ciekaw, jak na zoomie wypada ten model w porównaniu do iPhone'a 16 Pro. Trudno mi w tym momencie stwierdzić, czy jest naprawdę aż taka duża różnica względem poprzednika, natomiast na pewno jest duża różnica względem zdjęć selfie i designu. Całościowo iPhone 17 Pro jest moim zdaniem udanym urządzeniem. Pytanie tylko, czego potrzebujecie od smartfona. Jeżeli jesteście w ekosystemie Apple, to jak najbardziej warto go rozważyć, aczkolwiek mając 16 Pro jeszcze bym poczekał. Poprzedniej generacje można się moim zdaniem już zastanawiać. Ale też warto zadać sobie pytanie, czy może nie lepiej wybrać iPhone'a 17? Tak naprawdę między tymi urządzeniami nie ma aż tak potężnych różnic. Okej, starszy design w 17, ale z drugiej strony nadgonił w wielu elementach właśnie model Pro. I moim zdaniem, jeżeli nie potrzebujecie smartfona do zadań profesjonalnych audio, wideo, to może warto skupić się na iPhone'ie 17? Oczywiście osoby, którym zależy na dużym wariancie iPhone'a, no to nie mają możliwości. Muszą wybrać iPhone'a 17 Pro Max. Na kanale będzie też recenzja iPhone'a R. Niebawem, już teraz zapraszam Was na ten materiał. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, że dotrwaliście do końca tego materiału. Cześć i do zobaczenia.